Cześć, tu Bartuś i zapraszam Was dzisiaj na odcinek poświęcony problemowi, który dopadł i powoduje coraz bardziej widoczny upadek Manchester United. 28 października 2024 roku zwolniony z Czerwonych Diabłów został Erik Ten Hag. Holender w sezonie 2024-2025 prowadził United w 14 meczach, zwyciężając 4, remisując 5 i przegrywając również 5. Przyjście Erika miało być odrodzeniem tej zakopanej potęgi Manchesteru United. 850 dni. Tyle tytułową ekipę tego odcinka prowadził Erik Ten Hag. Pytanie, które można sobie zadać, to czy Erik był złym trenerem? Czy środowisko, klub, zawodnicy Manchesteru są powodem tego problemu, który jest widoczny też patrząc na okres, w którym to właśnie Ruben Amorim prowadzi Manchester United. Ale zacznijmy od początku. 1 lipca 2022 roku nowym trenerem Czerwonych Diabłów zostaje Erik Ten Hag, który na zakończenie swojego kontraktu z holenderskim Ajaxem dogadał się z Manchester United. Warto też zauważyć, patrząc na Ajax teraz, no że po odejściu Erika Ten Haga, no Ajax właśnie zaczęła ta ekipa z Amsterdamu powoli iść w dół. No ale 7 sierpnia 2022 roku przychodzi pora na oficjalny debiut Erika Ten Haga. W tym meczu inaugurującym Premier League Manchester United odnosi porażkę 2-1. Odnosi ją od razu na Old Trafford. 13 sierpnia United przyjeżdża na stadion Brentfordu i ulega tam kompromitującej porażce 4-0. Otoczenie Manchester United zaczyna się grzać. Jest nerwowo. Wszyscy mają na uwadze, że w kolejnej kolejce na Old Trafford przyjeżdża Liverpool. No i tutaj takie kuriozum. United pokonuje Liverpool 2-1 i rozpoczyna się taka chwila równowagi. Mecze z Southamptonem, Leicester City i Arsenalem to 9 punktów. Komplet punktów Manchester United. Przychodzi Liga Europy i na inaugurację tam United przegrywa 1-0 z Realem Sociedad i to już druga porażka na Old Trafford w tamtym sezonie. Później United jedzie na Etihad i porażka 6-3 w derbach Manchesteru. No i dalej się wiodło.
I było czasami lepiej, czasami było gorzej. W międzyczasie toczył się też konflikt Ten Haga z Ronaldo. No a Ronaldo po zakończeniu katarskich Mistrzostw Świata, w którym Portugalia odpadła w ćwierćfinale, odchodzi do Arabii Saudyjskiej. Później w styczniu United wygrywa derby, w półfinale Carabao Cup wygrywa 5-0 w meczu z Nottingham Forest i w 1/16 Ligi Europy jedzie na Camp Nou. Tam remisują 2-2. Za tydzień gości u siebie na Old Trafford Dumę Katalonii i po golu Antonego ogrywają 2-1. United wygrało też Carabao Cup i 2 tygodnie po tym finale zostaje zniszczone przez Liverpool 7-0. Ta porażka na pewno zapadła w pamięć fanom Manchesteru United. United w ćwierćfinale Ligi Europy odpada z Sewillą w dwumeczu 5-2 i końcowo przegrywają też finał FA Cup z Manchesterem City 2-1. City zdobywa potrójną koronę, a United kończy na trzecim miejscu w Premier League. Sezon dość mieszany, były i momenty dobre, i też te złe. Erik może przystąpić do kolejnego sezonu. Wszyscy mieli nadzieję, że będzie to lepszy sezon, no. Wyszło jak wyszło. W sezonie 2023-2024 no była to już bardzo ostra jazda i 8. miejsce w Premier League. Ale United wygrywa FA Cup po finale z Manchesterem City. No i ten FA Cup daje United grę w Lidze Europy. No teraz wiemy, jak było. Był to słaby start Erika Ten Haga i zwolnienie właśnie Holendra, które dało szansę Amorimowi. Amorim odchodzi ze Sportingu, no i w 9 meczach Premier League ulega 5 razy, zwycięża derby, remisuje z Liverpoolem i może ostatnimi czasy przez ten remis te nastroje w Manchesterze się poprawiły. Ale mimo wszystko wysuwa się wniosek, że problem Manchester United nie musi tkwić w trenerze. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam ponownie.